Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj mamy grę Clash of Clans. Chyba tak to się dokładnie nazywa. E, niestety nie mam włączonego dźwięku, co może być troszeczkę niefajne. Dobra, już mam, już wszystko jest. Tutaj też nie ma polskiego języka, tak jak w poprzedniej grze nie było, chyba. Mm, bara, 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 nie ma. Dobra. E, gra, która jest grą strategiczną, wymagającą czasu i taką troszeczkę, jak widzicie, zniszczyli mi tutaj miasto, bardzo zniszczyli mi miasto moje. Ale gra ogólnie wymaga wszystkiego oprócz myślenia, bo raczej się tutaj nie przyda w tej grze. Zaatakowało mnie chyba dwóch, trzech, czterech, pięciu, sześciu, dziesięciu, dwudziestu, czterdziestu ziomków, yy, którzy byli bardzo niemili, zabierając mi moje rzeczy. Możemy kliknąć sobie replay, żeby zobaczyć, co to jest. Kto nas zaatakował, jak nas zaatakował, jak, w jakim stylu nas zaatakował, czy było to miłe, czy było to fajne. No, jak widzicie, nie było to fajne, mam za, za słabą ochronę. I ogólnie o co chodzi w tej grze? No dobra, wróćmy do domu, nie będziemy tutaj przeglądać. Chodzi o to, żeby zbudować swoje własne imperium. Też chcieliście, żebym pokazał tą grę. Ja już ją sobie wcześniej zainstalowałem, grałem w nią, bo kolega mi ją polecił. Mam dwudziesty piąty level, to jest taki dosyć spory, nie wiem. Yy, mamy swój jakiś tam mały taki ten, yy, taką małą wioskę fajną. Każdy gracz ma taki sam, taką samą wioskę, tylko że bardziej, powiedzmy, rozbudowaną. Musimy budować sobie takie coś, co wydobywa nam eliksir many, albo... E, czekajcie, co to jest za gówno? Czekajcie, bo ja nie pamiętam, jak to się nazywa. To się nazywa eliksir. Eliksir, dobra. Niech będzie eliksir. Musimy wydobywać eliksir, żeby budować różne przedmioty. Na przykład kopalnię złota. Żeby zbudować coś do złota, trzeba użyć eliksir. Żeby zbudować coś do eliksiru, trzeba użyć złota. Ma to sens? No ma. No. Powiedzmy, że ma. Tak samo, możemy tworzyć sobie, e, możemy, nie, inaczej, możemy ulepszać sobie budynki. Ulepszając budynki dostają one więcej życia, czyli to, co przed chwilą widzieliście, co tam wszystko rozwalili, to właśnie jest życie i to jest potrzebne, żeby się bronić. Tutaj dodaję akurat sto życia, bo to jest e, Army Camp, czyli coś, gdzie stoją sobie nasze jednostki wtedy, kiedy e, zwyczajnie nie mają co robić, bo możemy tutaj zbudować sobie parę jednostek, czekajcie. Ja spróbuję zbudować sobie, bo chyba nie mam aktualnie jednostek. Nie, tutaj możemy trenować sobie, sobie jednostki, jest ich dosyć sporo. Nie da się powiedzieć, że nie. To jest podstawowa jednostka, to jest podstawowa fajna jednostka, to jest łucznik, to jest jakiś goblin, który coś tam robi. Na każdego mamy jakiś opis, co robi, czym robi, ile zadaje obrażeń, jak szybko się rusza i tak dalej i tak dalej. To ten akurat zbiera kasę. Eee, czekajcie, wyłączyłem przez przypadek. Eee, na przykład ten jest wielkim ludem, wielkoludem, który sobie chodzi i atakuje zazwyczaj na początek wszystkie rzeczy, które są, które atakują naszą drużynę, że tak powiem, prawda? E, no, a, głupie gówno. Jeszcze raz. E, pff, ten o, on niesie bombę, co w sumie można się domyśleć, bo niesie bombę i atakuje, czekajcie, co buduje, atakuje? E, ściany, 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 to jego priorytet, że tak powiem. Tak.
On rzuca bomby, to jest chyba też dosyć logiczne. Każdy z tych ziomków ma jakiś tam czas oczekiwania, na który musimy czekać, żeby go zbudować. Kurde, to dużo. Możemy zbudować sobie parę ziomków tutaj, o, akurat tam się zrobią na pod koniec odcinka i pokażę wam, jak to wygląda. E, musimy budować też gold storage i najważniejsze jest to, żeby ulepszać naszą e, halę, town, town hall, nie wiem jak to się też wymawia, nie mówcie mi proszę, możemy naprawić ją, nie wiem po co naprawiać, ale naprawię, czemu nie? Naprawię wszystko, a bo to wszystkie bomby się naprawiają przy okazji, okej, bo ja tu mam prawie bomb po prostu postawione, które wybuchają, jak ktoś do nich podejdzie z jakiegoś innego miasta albo coś. Upgrade'ując halę dostajemy nowe, nowe możliwości, budowanie nowych e, potworów, nowych jednostek, e, nowych, więcej obrony. Powiedzmy teraz mam limit na budowanie muru. Kiedy ulepszę moją, moją halę, wtedy będę mógł postawić go powiedzmy ile więcej? Poczekajcie, gdzieś tutaj powinno być napisane. Eee, no akurat tego nie ma tutaj napisanego, ale a nie, jest pięćdziesiąt więcej muru będę mógł postawić, czyli tych o tutaj główienek, które są tutaj. I żeby ulepszać ten mur też muszę mieć troszeczkę kasy, użyć i, i ten mur z każdym levelem wygląda inaczej. Tylko niestety, żeby budować, co czasami zajmuje nawet jeden albo dwa dni, albo trzy, albo cztery dni, ciekawe, znaczy zależy jaki level, musimy mieć naszych budowlańców, czyli tych o debili, którzy budują, którzy kosztują, kurde, te głupie diamenty, których mam trzysta sześćdziesiąt pięć. Ludzie, znaczy gra wymusza na kupowaniu diamentów, żeby szybciej budować, ale ja tego nie robię, bo mam to w dupie. Proszę, yy, czekajcie, gdzie to było? To było w... Tutaj. Yy, tutaj? Nie, a w ogóle czego ja szukam? Tutaj! Czekajcie. Nie, też nie tutaj. Tutaj! Nie, tutaj. Yy, tak, tutaj, proszę, pięćset diamentów kosztuje. Możemy uzbierać te pięćset diamentów, nie ma problemu, bo czasami pojawiają się jakieś... Yy, o, takie coś, właśnie dokładnie o tym mówię. Musimy użyć tysiąc eliksiru, żeby otworzyć i tutaj może być na powiedzmy pięć diamentów, cztery diamenty, trzy, dwa, jeden diamentów. Pod każdym kamieniem można znaleźć jakiś diament, pod każdym drzewem można znaleźć jakiś diament, nie zawsze oczywiście, ale można, co jest najważniejsze. W różnych miejscach można znaleźć fajne rzeczy i dostawać też poprzez wykonywanie zadań, które dostajemy od tej... Czekajcie, poczekamy, aż zobaczymy i zobaczymy, ile tam tego jest ogólnie, tego, tych diamentów w tym boksie całym. trzy, dwa, jeden, ała, moje włosy. dwadzieścia pięć diamentów dostałem, proszę bardzo, to jest dosyć dużo, tak szczerze mówiąc, naprawdę. Ale to, tak samo za każde wykonanie e, dia-, diamentu, ja pierdziule, co ja gadam. Za każde wykonanie cholera jasna misji dostajemy też diamenty, dostajemy też expa. Exp to jest ten level, e, level symbolizuje, jak dobrzy jesteśmy, chyba, nie wiem, może, zgaduję, powiedzmy, że tak. No właśnie. Ehm, tak, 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 dokładnie. Możemy sobie sprawdzić... Nie, czekajcie, coś jeszcze miałem powiedzieć? Nie wiem. Ehm, Może, a tu jest atak, atak, właśnie, możemy atakować, możemy atakować, popatrzcie, ja tu zrobiłem sobie parę na trzy gwiazdki, na dwie gwiazdki, na dziesięć gwiazdek, nie ma na dziesięć, jest tylko na trzy gwiazdki. Mam też na dwie, mam też na jedną gwiazdkę, bo strasznie do dupy mi poszło. Trzeba mieć naprawdę dobre wojsko, żeby czasami wybrać, wygrać z tymi goblinami, z innymi ziomami itp. Itd. Ja wam pokażę taką podstawową jakąś pierwszą z rund, powiedzmy tą. O, atak, weźmy atak, zobaczmy, czy mamy wystarczająco dużo wojska, żeby go pokonać. Więc widzicie, oni mają tutaj dwie armaty, które są dosyć spore. Mają też cmentarz, co nas gówno obchodzi. Cholera, wypuściliśmy jednego ziomka, nie fajnie. Wypuśćmy teraz resztę, wypuśćmy to gówno. Niech sobie pójdzie, wywaliło w powietrze. Dobra, ale się akcja dzieje, popatrzcie, popatrzcie. Zaraz rozwalą nam całe wojsko, gówno ukradniemy. Poczekajcie, czekajcie. I ostatni ziomek? Nie, jeszcze teraz będzie ostatni. Teraz będzie ostatni. Czekajcie i koniec. Nie. Czekajcie, co ona coś zrobi? Gówno. Dała się, kurde, normalnie gówno ukradliśmy, ale ogólnie tutaj możemy poprzez atakowanie tej hali i innych takich rzeczy możemy zdobyć eliksir i kasę. Dużo, czasami po dwa, czasami po dziesięć, czasami po pięćdziesiąt tysięcy. Zależy, jak daleko doszliśmy tutaj w tym ataku, bo jak widzicie, jest tutaj tego naprawdę sporo. Jest sporo, tutaj pewnie najwięcej. Można zdobyć osiemset tysięcy kasy i osiemset tysięcy eliksiru, co jest naprawdę sporo, ale naprawdę pewnie trzeba mieć spore wojsko. O Jezu, się nagadałem. Dobra, co jeszcze możemy, mogę wam tutaj pokazać? Yy, ogólnie, jako że to jest Clash of Clans, dostałem S M S A, jej! To musimy zbudować też nasz yy, zamek klanów, że tak można powiedzieć. Można stworzyć swój własny klan, możemy dołączyć do jakiegoś innego klanu, możemy znaleźć jakiś klan, możemy... Czekajcie, wpiszę tutaj coś sobie, powiedzmy wpiszę kupa, może znajdzie mi kupę. Proszę, kupa, ile kup, ile kup. Czekajcie, może inaczej zrobię. Gówno. Czekajcie. O, jest ale gówniany klub. I tutaj to słowo idealnie pasuje do tego klubu, bo U S A gówno. Ma sens, dobra, ma sens. Jak w U S A pewnie nie wiedzą, co to znaczy, ale my wiemy i możemy się z nich śmiać. Możemy upgrade'ować castle, co nam da e, więcej czegoś tam. Nie robiłem żadnych jeszcze... Tak, co ja wam będę tłumaczył? Ja nie wiem wszystkiego o tej grze. Come on, no, gra jest dosyć fajna, ale wymaga czasu i wszystkiego. Ja zrobiłem sobie, kurde, zrobiłem coś, nie wiem co, jakiś eliksir. Co nadaje nam ten eliksir? Możemy atakować yy, piorunami zapewne jakieś budynki, które, które tam są u wroga, że tak powiem, prawda? No i tak to właśnie działa i o tutaj właśnie chodzi. Musimy budować, upgrade'ować, tworzyć swoje własne imperium i wykonywać questy, zdobywać level, połączyć się z, w klub z przyjaciółmi I czytać wiadomości, które dostajemy, jakieś miłosne tutaj, popatrzcie, że na przykład nas ktoś zaatakował, bardzo nas kochał i odejmuje nam wszystkiego i normalnie ja mogę zrobić rewangę, ale ja nie chcę zrobić rewangę, bo mi to nie pasuje. Czekajcie, pójdziemy sobie do jakiegoś mojego znajomego, ile mam tutaj jakiegoś mojego znajomego, powiedzmy weźmy sobie o tego o znajomego, weźmy sobie visit, o, możemy zwizytować jego coś i zobaczyć, jakie ma imperium. Imperium ma dosyć spore, Town Hall jest naprawdę, Town Hall jest naprawdę spore, nie wiem, jak to się wymawia. Ma dobrą obronę, ma dobre potwory, ma dobre rzeczy, które mogę, mo-, mogę sobie sprawdzić, co to jest, co one robią, ile dają kasy, ile zajmuje im tworzenie rzeczy, co to na przykład jest, to jest jakiś Barbarian level trzeci, co jest naprawdę daleko, żeby go odblokować, długo trzeba grać. I cholera wie co jeszcze, ale no sporo, jak widzicie, tutaj się dzieje. Ma swoją, swoją halę najbardziej obronioną jakimś chyba najlepszym murem, jaki jest, level siódmy, ma dwa i pół tysiąca H P. W tym do tego ma tutaj jeszcze parę armat, ma tego Barbariana, tutaj ma kuszę, tutaj ma coś jeszcze, tutaj ma coś tutaj, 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 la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 . Mogę tak bez końca klikać. Dobra, mamy dziesięć minut, no, no, dziesięć minut materiału. Pokazałem wam wszystko, co chciałem wam pokazać. Ja się póki co z wami żegnam. Gra gry daje spokojnie. No, gdyby wszystko się szybciej działo, to byłoby lepiej, ale na tym polega w sumie ta gra, więc nie ma się tutaj do czego przyczepić. Więc, no, gdy-, jakby patrzeć na grywalność tej gry, to zapewne jest naprawdę spora, bo ludzie lubią takie gry. Ja może nie za bardzo, mi się ta już gra troszeczkę znudziła, jak pograłem sobie troszeczkę, grałem codziennie, pa-, powiedzmy, upgrade'owałem jakiś budynek, bo zazwyczaj jeden dzień trwał, jako że mam tylko dwóch budowniczych, mogłem zupgrade'ować tylko dwa budynki i... I tak jakoś tak nudno, nudno się gra. Co z czego raz dziesięć minut dziennie, pięć minut dziennie spędzasz nad tą grą i tyle. Ale gra, gra... Dam osiem punktów. siedem, siedem punktów, dobra, siedem punktów. I póki co mogę się z wami pożegnać. Na razie, cześć i pa. Link macie w opisie. Cześć.